No dzień dobry, dzień dobry, witamy przed świętami. Słuchajcie, co tam u mnie, ktoś ostatnio nazwał, Adrian, ty jesteś na emeryturze, tak? <laughs> Ta, na emeryturze jestem, no da, no da, <laughs> no tak można powiedzieć. Bo tak naprawdę, no jeździć już tak typowo nie będę, tylko będę po prostu jeździł sobie no, jako skoczek, tak? Na przykład coś zrobić, a kierowca do mnie dzwoni, właśnie mówi, Adrian, ja to bym na myjnie pojechał tym autem, bo trzeba umyć, jak on wygląda. Ja mówię, wiesz co? Zostaw mi tą przyjemność, przyjedź na bazę, ja sobie w sobotę czy w poniedziałek, auto teraz stoi, bo nie mamy roboty, pojadę na myjnię, umyję, wrócę z powrotem, żeby auto miał czyste, będzie miał zadbane i tak dalej. Ono, a no dobra, no to w takim razie mnie to pasuje. I za chwilę, za chwilę tylko wam tu opowiem, co się dzieje właśnie z tymi tutaj moimi sprzętami. Dojdziemy do sedna tematu, gdzie po prostu nowy kierowca, pierwszy dzień w pracy i uszkodził jednemu panu przyczepę. I jakie później były tam no, komplikacje i tak dalej. Za chwilę sobie wszystko opowiemy, tylko oprowadzę was tutaj, o, co tu u mnie się dzieje, jak tam u mnie na emeryturze i tak dalej opowiemy. No. <laughs> O, mamy coś takiego, no nie? Czyli opona, widzicie, nowa, to jest nówka sztuka opona, tu bieżnik, przecież ona dopiero ma rok czasu ta opona, ale to jest ośka podwyższona. I wam powiem szczerze, że niby to tak źle nie wygląda, no nie? Bo zawadził w krawężnik, ale zobaczcie, jaka tu jest nora. A wam pokażę. O! Już teraz nieładnie to wygląda, co? Czyli po prostu będzie trzeba co zrobić? No kupić nową oponę. Dokładnie, a to jest Michelin. Czyli będą duże koszta. No co zrobimy? Witamy w transporcie. I tu, żeby nie było, to kierowca mi powiedział, Adrian, słuchaj, ja za to ci zapłacę. Ja uszkodziłem, to jest moja wina, wyjeżdżałem spod rampy, był taki większy krawężnik, najechałem na niego, jeszcze tutaj zarysowałem, o, barierkami to zarysował, tu zarysował, mówi, za tą oponę odciągaj mi z wypłaty. O, chłopie, widzę, że ty honorowy gościu jesteś, w takim razie nic nie obciążamy, nic nie obciążamy, to jest moje ryzyko transportowe. Dlatego ja tą oponę najwyżej kupię, dlatego będę musiał koło teraz ściągnąć, no i zamówić właśnie oponę i do teraz pojechać. Dobrze, że stoimy teraz, dwa tygodnie mamy wolnego, więc będę miał naprawdę co robić, czyli to jest do zrobienia. Tu troszeczkę przytarte jest, więc nie wiem, czy to jest sens zrobić, bo znając życie, to zaraz znowu gdzieś będzie zawadzone, ale to się trzymam, sam to nawet wzmocnił, żeby to nie latało. No, plandeki nie trzeba robić, bo to wiadomo, jeszcze nie raz będzie przytarta. I jeszcze zamówiłem szybę do Actrosa M P cztery, bo wcześniej był odprysk i ona zaczęła się już rozchodzić, zaraz wam pokażę. O, jak widzicie, nie wiem, czy dobrze będzie widać z tej strony, czy nie, jest odprysk i ona już pomału zaczyna właśnie iść na boki. Czy jest sens tego naprawy? Jest, bo przeglądu przecież nie przejdzie. Zapie policja może dowód zabrać. Dlatego już co się dzieje, będzie po prostu trzeba zrobić tak, jak powinno być. No to zobaczcie, już jakie mamy koszta. Jak ja ostatnio mówiłem w filmie, że zostanie mi średnio dwa tysiące z, a, z auta, jak tam odrzucicie sobie na eksploatację i tu macie przypadek, no nie? <laughs> Od razu. Tu przypadek, tam przypadek, a jeszcze są trzy auta, tak nie wiadomo, co tam się dzieje, co tam trzeba zrobić. A i tam jeszcze w M P cztery będę musiał oleje, filtry powymieniać, czyli całą obsługę zrobić, dlatego widzicie, Trzeba te pieniążki na eksploatację odkładać, bo później się budzimy z ręką w nocniku. O kurczę, jakie mamy koszta, no nie, w danym miesiącu. A tak to jest. I takie pytanie, może ktoś ma naczepę Wielton i by mi doradził, bo słuchajcie, mamy te odboje, ale tu już widzę, że kierowca pokrzywił, bo to powinno być tutaj. O, w tym miejscu powinno być, tak? Jest powyginane i z drugiej strony jest to samo, zaczyna się dziać, widzicie, zaraz to będzie płasko i uszkodzi mi w drzwi. Jakie najlepsze odboje zamówić do naczepy Wielton? Chodzi mi, żeby były to większe, wiecie o co chodzi, nie? Żeby one były gdzieś tutaj. Bo zobaczcie, zaraz to po prostu będzie tak, że <laughs> zawadzi mi w drzwi czymś, tak? Ogólnie ten kierowca bardzo fajnie robi robotę, jeśli chodzi o pracę, o wyjazdy, czy on przyjedzie w sobotę, coś tam go przyciągają, czy w niedzielę trzeba nieraz wyjechać, nie ma żadnego problemu. Jeśli chodzi o pracę, to lepsze, a wiadomo, takie przypadki, czy ta z oponą zdarzają się najlepsze. No kurde, niech, niech ten rzuci kamieniem, co w nic nie walnął. Jakiś autobus walnąłem, wiecie co? Cofałem kiedyś w Zakopanym, to był, nie wiem, dwa tysiące dziewiąty rok? Tak, rok czasu mam prawo jazdy. Cofałem, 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 no i się zatrzymałem na autobusie. Mówię, kurczę, go wcześniej nie widziałem, a gościu z boku stał i mnie kierował. Dawaj, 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 no to ja se cofam, cofam, cofam. No i zatrzymałem się. <laughs> A nie, nawet gościu nie zatrobił, nie zatrobił nic i tak dalej. Wiadomo, przypadki się zdarzają. I to chłodnia jeszcze była. Fakt faktem, u mnie tylko odboje były tam porysowane i to M P cztery teraz jest wolne, jak wam wcześniej mówiłem, więc będziemy szykować, bo jak sami widzicie, o, tutaj trzeba to zrobić, trzeba będzie, o, stopnie zrobić, to powymieniać, przygotować dla nowego kierowcy, ponieważ już jest wszystko dogadane i chłopak od stycznia przychodzi. No nie, i tu jeszcze muszę zrobić, bo tamten kierowca gdzieś zawadził. Nawet temat tego odcinka pokazał, z jakimi problemami trzeba mierzyć się w transporcie, kiedy przyjdzie do likwidacji szkody, czy to z naszej winy, czy z winy innego kierowcy. Ale w tym temacie warto wspomnieć o zaniżonych odszkodowaniach. Bo słuchajcie, to nie jest tak, że wy zgłaszacie szkodę, a ubezpieczyciel staje na głowie, żeby wypłacić wam tyle, ile się należy. Wydaje mi się, że troszeczkę idzie to w drugą stronę. Z statystyk firmy HelpFind wynika, że z dziewięciu na dziesięć ubezpieczyciele wypłacają zaniżone odszkodowania za szkodę na pojazdach ciężarowych. A to oznacza, że jeśli dostaliście jakiekolwiek odszkodowanie, czy to z polisy O C, czy z autokasko, to niemal na pewno otrzymaliście za mało kasy. I tutaj w grę wchodzą naprawdę duże kwoty, bo takie zaniżenie może nawet sięgnąć dziesiątki tysięcy złotych. I w tym momencie właśnie HelpFind przychodzi z pomocną dłonią, bo ich rzeczoznawcy za darmo sprawdzą wasze odszkodowania z ostatnich trzech lat, a gdy znajdą zaniżenie, dodatkową kasę wypłacą wam z góry. Bo są tam naprawdę ogarnięci ludzie w tym temacie i taką dopłatę do odszkodowania możecie załatwić w ciągu dwóch tygodni. Pod filmem wrzucam wam link, jeśli chcecie sprawdzić swoje odszkodowanie lub wysłać znajomemu, który miał szkodę, Bo wierzcie, wystarczy wypełnić tylko prosty formularz. Możecie też od razu rzucić kosztorys, który otrzymaliście od ubezpieczyciela. To znacznie przyspieszy analizę Waszej sprawy. Dobra, to link zostawiam Wam pod filmem i każdy, kto miał stłuczkę na swoich pojazdach, zachęcam do skorzystania. A tymczasem zapraszam na dalszą część tego materiału. Słuchajcie, pochwalę Wam się. Zrobiłem remont też skrzyni biegów. A dlaczego? Wymieniłem sprzęgło, wymieniłem to, wymieniłem tamto. No i jak odpaliłem na zimnym, było takie, słuchać, pukania. Tyk, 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 tyk. Pochodziło dziesięć minut i już nic nie było. Wróciłeś bieg, nic nie było. Znowu na luz, neutral, tak jakby jeszcze był zimny. No i znowu było tyk, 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 tyk. Takie delikatne pukania. Mówię, co to może być? Mam auto testowe, a auto już ma trochę przejechane, za niedługo będzie, można powiedzieć, siedemset pięćdziesiąt tysięcy, więc te pukanie było cały czas słychać, tak na tym zimnym silniku, więc mówię, tak, mam te testowe, tam mam to. Mówię, kosztów sobie troszeczkę narobię, po co tam szukać, no nie, kosztów, żeby tego podatku znowu nie płacić. Zrobimy sobie remont skrzyni biegów. No i zaprowadziłem serwis, zrobiliśmy remont skrzyni biegów. Ile mi to kosztowało? <laughs> Ojej, jak to się mówi, wór pieniędzy, ale zrobione jest tak, no niby teraz powinno być dobrze, tak? Wszystko cyka. Zostały wymienione wałek, łożyska, yy, synchronizatory powymieniane. No naprawdę, jest tutaj dość doinwestowana ta skrzynia biegów. Mam nadzieję, że będzie teraz hulała jak trzeba. No ale zobaczymy, czas pokaże, bo to wiadomo, nie jest nowe auto. Dlatego teraz trzeba zweryfikować, czy opłaca się w przyszłości kupować te używane samochody, czy lepiej inwestować w nowe, bo po czasie wychodzi, że to do naprawy, to do naprawy, tamto do naprawy, no nie? <laughs> A jak jest nowe, to mamy na kilka lat spokoju i kółka to czas się kręcą. Zanim jeszcze Wam wszystko opowiem, to zasłonię tylko zasłoneczkę, bo automatycznie widzę na podglądzie jestem sto razy przystojniejszy, ale naprawdę, top model, panie, zobacz pan top model. Muszę wam powiedzieć, jak ogólnie zacząłem swoją tak zwaną emeryturę, tak, w transporcie. Tak. Najmłodsza córeczka miała jelitówkę w niedzielę, to wiecie, co tam się działo, tak? Następnie zapała żona, później średnia córka, a na końcu ja. Czyli, a mnie zapało dopiero we wtorek. A jak mnie złapało, to już konkretnie, uwierzcie, że ja dopiero w tym momencie dochodzę do siebie i czuję, że żyję. O Jezus, trzy dni były mega ciężkie. Możecie sobie wyobrazić, tak, jak to jest, no, jak cała rodzinka ma jelitówkę, oprócz najstarszej córki. Ona się uratowała. <laughs> No, naprawdę, mam nadzieję, że mnie jeszcze nie złapie, bo to nie jest nic przyjemnego. Jeśli chodzi właśnie o tą M P cztery, tak dobrze pamiętacie, to jest pierwsze auto, które kupiłem do swojej firmy. I uwierzcie, ja kocham to auto, naprawdę. Dlatego coś puka, coś stuka i ja już tyk, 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 jakieś skrzynia, sprawy, tematy, to już muszę to naprawiać, tak? Na przykład to już musiałem naprawić, bo te auto po prostu ma być cukiereczek. Wiadomo, wcześniej kierowca jeździł, jak sami widzieliście, tu, tu zawadził, tam zawadził, to zrobił, no ale robotę robi chłopak, robotę robi, tak? Każdemu się zdarza gdzieś tam zawadzić, gdzieś tam przerysować, no ale jeśli chodzi, teraz będzie u mnie, tak, bo żeby na bazie będzie ten kierowca jeździł i będę to auto widział co weekend, no to wiadomo, co będzie trzeba zrobić, to się na bieżąco będzie robiło. A naprawdę, do tego auta mam mega sentyment, dlatego widzicie, coś tam puka, stuka, a ja już, już remonty robię, <laughs> remont silnika, remont skrzyni robię cały, no.
Może, może nie wiem, czy to było sens zrobić tego. Jak wracając do sedna tematu, jakiś czas temu poszukiwałem skoczka. Mówię, jak auto mamy stać trzy tygodnie, no to może skoczka sobie wezmę te trzy tygodnie, by sobie pojeździł. I znalazłem takiego fajnego chłopaka młodego. I przyszedł do mnie i w pierwszym dniu, cofając, zobaczcie sobie ten schemat, gdzie to macie. Tu stała przyczepa i on sobie cofał. Elegancko sobie fajnie cofał i zawadził, można powiedzieć, obrysówkę, zdjął całą lampę. No i więc mówię, dobra, no to gościu automatycznie bez jednego światła, no ciężko będzie miał, tym bardziej, że to chyba chodziło na Niemcy, na wahadle. Ciężko pojechać, ja wiem, że oni tam czwartej rano gdzieś tak startują. Więc mówię, dobra, skołuję numer telefonu, zadzwonię, dowiem się wszystkiego, co i jak, żeby po prostu nie było lipy, tak? No skoro mogę, mam taką możliwość się dowiedzieć, no to się dowiem, poinformuję. I taka pani odebrała, więc ją poinformowałem, że takie, takie miejsce miało zdarzenia, mój kierowca tam cofał, no i wiem, że było dużo miejsca, jedna przyczepa, ale niestety pierwszy dzień jego pracy, może się chłopak stresował, może co, no i po prostu zawadził. Widać tylko, że lampa jest zdjęta, no i delikatnie nam przyrysowane tam światełko, obrysówkę, zresztą widzicie na tych zdjęciach, co się stało. No i pani mi podziękowała za szybką tam reakcję, szybką informację i tak dalej, i tak dalej. Powiedziała, że w takim razie jutro jej mąż przyjedzie i to na spokojnie zweryfikuje i tak dalej, no i będziemy w kontakcie. No proszę, ma pani mój numer telefonu, proszę jutro do mnie dzwonić. No i ten mąż przyjechał. Ja później, nawet chyba ja zadzwoniłem, zapytać jak tam sytuacja, czy by to oglądać. Ona tak, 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 już panu męża daję, no i dał mi do telefonu, on do mnie mówi, że tam cała belka jest wgnieciona. Ja byłem niedaleko tego zdarzenia, tak? Ja może tego nie widziałem typowo, ale ja przyszedłem od razu. On tam zawadził tylko tą plastikową częścią. Fakt faktem, dał do tyłu, z-, usłyszał coś, że chrupie plastikowego, to dał do przodu, dlatego u mnie ten plastik się, można powiedzieć, wygiął i pękł. Sa-, sama ta część tylko plastikowa. To mi ciężko jest powiedzieć, że taki plastik, taka część plastikowa by wgniotła panu całą tą belkę w tej przyczepie. A on do mnie mówi tak, widocznie twardy plastik. Ja mówię, no ale aż taki twardy? Przecież taką belkę, żeby wgnieść, no to jakaś siła to jest potrzebna. Dzwonię ogólnie do kolegi, który jest tam blacharzem i tak dalej, wysyłam mu te zdjęcia i mówi, powiedz mi, jak taką belkę trzeba wgnieść? On powiedział, Adrian, to już musi być naprawdę dość spore uderzenie, żeby coś takiego zrobić. Byś musiał chyba tym Actrosem się rozpędzić z trzydzieści na godzinę i w tą belkę uderzyć przodem na przykład, tą metalową częścią. Wtedy by takie coś miało miejsce. Nie w takim przypadku, jak on tylko to, to zawadził, to można powiedzieć częścią błotnika, bo to naprawdę jest nierealne, żeby tak to wygiąć. No ale słuchajcie, zresztą po tych zdjęciach sami widzicie, że tam widać, że te wgniecenia były wcześniej, tak, wgniecione i tak dalej, no ale dobra. Ale dobra, gościu powiedział, że ja wgniotłem, że mój kierowca wgniótł mu tą belkę, uszkodził mu światło, uszkodził mu to, tamto i tak dalej, i tak dalej. I tam wcześniej też rozmawiałem właśnie z, z kolegą, który miał też takie różne tam zdarzenia losowe, to do mnie powiedział: Adrian, jak masz możliwość, to się dogadaj z nim finansowo, zapłać mu, żeby to wszystko miało ręce i nogi, bo jak na przykład pójdzie to wiadomo z twojej polisy, no to zniżki stracisz na auta i przy całym tym, można powiedzieć, teamie będziesz około kilka tysięcy w plecy. Co tam?
Bo on miał taki przypadek, tak? Dlatego dogadaj się z gościem, to, wiesz, rozmawiam z tym panem, no i mówię, no w takim razie, no i chcę się dogadać finansowo, tak? No ile trzeba, to panu zapłacę, no wiadomo, kierowca uszkodził, no ale ryzyko transportowe, no ile trzeba, tak liczyłem, że trzy tysiące mogę mu dać, no nie? A on do mnie powiedział, że on ma swój warsztat, on wie, ile takie rzeczy kosztują. Ja mówię, dobra, okej. sześć tysięcy siedemset złotych, ale pan płaci też podatek. Ja mówię, no ale przecież pan kupi te części, pan tu zapłaci, pan ma swój warsztat, jeszcze pan pewnie w koszta to wrzuci. Nie, nie, nie. Ja panu powiedziałem sześć tysięcy siedemset pan, pan mi ma mi zapłacić, tak to będzie udokumentowane na fakturze, ale plus podatek. Ja mam mieć sześć tysięcy siedemset czystych pieniędzy na koncie. Tak mi powiedział. Jak zapłacę podatek, znaczy mówimy o kwocie netto cały czas, tak? Woda, podatek, czyli plus do tego V A T by doszedł, no to czyli kwotę ja bym, nie wiem, tam około dziesięć tysięcy zapłacić. Ja tak sobie liczę, oj panie kochany, to, to z ubezpieczenia mi mniej wyjdzie. To nie, tak to nie mogę, ja to od razu powiedziałem, proszę pana, ale tam naprawdę, no to bądźmy szczerzy, tylko jest lekko przerysowana ta, ta jakby belka, ona tam wcześniej była już uszkodzona. Tylko jest, za, można powiedzieć, lampa urwana, no bo jak on w tą stronę, to wiadomo, obrysówką zawadź, zdjął tą całą lampę, bo tam szkiełko, wszystko było całe, tylko te zaczepy popuszczały i tylko tyle, no nie, to to by kosztowało aż tyle pieniędzy? Nie, nie, proszę pana. Pan uszkodził mi całą przyczepę. No i słuchajcie, krótka piłka, jest szkoda, no to wiadomo, trzeba wykorzystać do pełna, jak to ktoś powiedział, masz fra, no to go duś, tak? <laughs> No, ktoś mi tak kiedyś powiedział, dlatego pewnie tak gościu się odniósł, no dlatego mówię, no dobra, spoko. W takim razie ja panu tego nie zapłacę tyle pieniędzy, niech to leci wszystko właśnie z polisy. No to wysłałem mu numer polisy, tak dalej, później dostałem jakąś tam odpowiedź, czy, czy się zgadzam na to, no co miałem zrobić, co miałem za wyjście, szkoda to szkoda, no i dobra, no stało się i tyle, no nie. No i widzicie, tak właśnie chciałem, żeby auto mi trzy tygodnie nie stało, zatrudniłem skoczka, no i pech tak chciał, no nie, że w pierwszym dniu właśnie już uszkodzi. Dajcie znać w komentarzu, czy jak wy byście uszkodzili oponę, no nie, z, wa z waszej winy, wjechali na krawężnik, wjechali w jakąś barierkę, nie zauważyli, wjechali po prostu w coś na coś i uszkodzili oponę, czy wasz prezes by was też obciążył? Bo ja na przykład no nie mam takiego sumienia, dlatego ja powiedziałem, ja nie biznesmen, ja pasjonat. <laughs> Inny pewnie by może obciążył, bo wcześniejsza ta szefowa raczej by chyba nie obciążyła, ale ten były szef z dawnych lat, oj panie, tamto za każdą złotówkę by cię ganiał, tamto tak, tak było. No ale dzięki temu jest grubym, z tego co wiem już, ustawionym milionerem, tak, bo każdą złotówkę dobrze liczył. No ja tak niestety nie potrafię. Widzicie, kierowca uszkodził oponę, chciał mi zapłacić za tą oponę, powiedziałem, że nie, to jest mój transport, moja firma, moje ryzyko. Raz zawadzi, drugi raz zawadzi, ale już trzeci, czwarty, piąty może nie, prawda? No może też tak być, no nie? Dlatego każdemu trzeba dać szansę, a że fajny chłopaczyna jest, fajnie się z nim dogaduje, więc raczej powinno być ok, a już pracuje u mnie już ile?
Pół roku, no pół roku można powiedzieć. Najstarszy kierowca już pracuje u mnie rok czasu, czyli ten czas naprawdę fajnie leci. Ale tak szczerze, no nie? Ja tak zauważyłem, że młodym za bardzo w tych czasach nie chce się pracować. Całkowicie inny tok myślenia, tak jest moje zdanie. Bo jak mnie młodzi byli, no fakt faktem, trzeba było zrobić, to zrobili robotę, no nie? <laughs> Ale tu wolne, tam wolne, on by tutaj jednak w poniedziałek w południe wyjechał, tu by w piątek już do południa był w domu, jeszcze w środę by dwadzieścia cztery se zaliczył, no nie? <laughs> No tak bardziej lajtowo chcą pracować, bezstresowo, no ale wiadomo, to mówię z firmą. Ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby na przykład kierowca sobie zjechał albo co chwilę sobie wolne brał, bo też nie tędy droga, tak? No tu jednak trzeba, jak jest robota, trzeba ją wykonać. Nie ma roboty, spoko, jak teraz stoimy, siedzimy w domu, tak? Ale jak jest robota, dostaje zlecenie, no to nie może powiedzieć, że to słuchaj, bo dzisiaj mi się nie chce jechać, daj komuś to innemu, ja pojadę sobie jutro. I miałem takie przypadki, że młody kierowca, on powiedział, że on dzisiaj by sobie odpoczął, on by, on by jutro pojechał. No to wiecie, o co chodzi. No, no nie może być tak, że ja sobie dzisiaj nie pojadę, albo ja dzisiaj muszę być do piętnastej w domu, bo mam imprezę. No kurczę, beluś, no to jest transport, tak? W piątek do piętnastej, no ciężko będzie. Uda się, to się uda. Nie, to nie, no nie, no ale też, też tak było. Dlatego ja też młodych rozumiem, no mają swoje cele inne i też nie wszystkich młodych trzeba pakować do jednego wora. Takie jest moje zdanie. A, jak, a co wy myślicie właśnie o młodych, tak? Może to są młodzi też, którzy pracują, bo też tacy są ogarnięci, którzy naprawdę chcą do czegoś w życiu dojść. Nawet ja raz miałem z kierowcą, którym jechałem, to pamiętam, że on miał dwadzieścia chyba dwa lata, ale gościu mega ogarnięty. Jeździ w weekendy, do, do tego jeszcze robi detailing out i tak dalej. I naprawdę dwudziestodwulatek czy dwadzieścia jeden, już nie pamiętam dokładnie miał lat, ale już miał cele w życiu i wie chłop, że do czegoś chce dojść. No dlatego widzicie, no nie? I to ja bardzo szanuję, bo ja też od młodych lat do czegoś w życiu chciałem dojść. Miałem cele i do nich cały czas małą łyżeczką dążyłem. No i tak pomału nawet i stary już jestem i tak pomału jakiś cel zawsze sobie wymyślę i do niego będę dążył. Od stycznia bierzemy się za formę. Żeby lipy nie było, dobrze? Od stycznia się bierzemy do formę. Teraz ogólnie chciałem poćwiczyć, no nie? Mówię od poniedziałku, ja już będę ćwiczył wolno, już nie będę pracował, będę, będę, będę tyrał, będę tyrał, no nie? No to też pracowałem, też tyrałem, robiłem siłownię, tak? <laughs> No, ale teraz mi chodzi o to, że połączenie firma plus jazda, no to już było mało tego, oj, było już bardzo mało. Ale od czasu do czasu jakiś trening się zrobiło, a teraz po prostu mi chodzi o to, że po prostu wiadomo, ta forma była robiona, no, tylko że od poniedziałku, no, nie pykło. O, <laughs> siedzenia, czekania, czuwania, nie wiem, tak, tak, panie Miska, tutaj, kurczę, no nie wiesz, nie wiesz, co się z tobą dzieje. Ktoś stąd cię zaatakuje, czy z góry, czy z dołu, no jesteś po prostu w szoku, no nie, <laughs> co się z tobą dzieje. Ja nie miałem, można powiedzieć, nigdy jelitówki. Ja pierwszy raz miałem w życiu jelitówkę. Wiecie co, jak to przeszedłem? Mega ciężko. To mi się wydaje, że najmłodsza córka tak to przeszła, o. I patrzy się na nią, tata, no co ty, jeszcze? Chory? <laughs> Ja mówię, no, jeszcze to chory. I do tego jeszcze miałem czterdzieści stopni gorączki. No.
Dlatego dzisiaj jestem pełni energii, naładowany, nawijam Katarynka. Nie wiem, czy ten film w ogóle <laughs> będzie miał tu spójność całą, ale mam nadzieję, że mnie rozumiecie. W takim razie ja kończę tego filmu, życzę Wam zdrowych, wesołych, spokojnych świąt i wszystkiego dobrego w nowym roku i przede wszystkim, moi drodzy, dużo zdrówka, bo jak będziemy mieli zdrowie, to uwierzcie, mamy wszystko. Ja ostatnio widziałem, jak zdrowie jest cenne, jak trzy dni leżałem w domu. Jak mnie lutówka złapała, to ja widziałem wtedy, jak zdrowie jest bardzo potrzebne, żeby nawet coś w życiu osiągnąć, bo bez zdrowia to, panie, nie będzie nic, dlatego dużo zdrówka jeszcze. Jak taki materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał na bieżąco i widzimy się w kolejnym materiale. Zdróweczka jeszcze raz.